Jak ułożyć kostkę Rubika? Najpierw przydałoby się ją rozłożyć, żeby ją ułożyć. No i kiedy mamy już taką rozwaloną kostkę, no to teraz możemy używać różnych sposobów. Możemy próbować tak intuicyjnie, może nam się uda, może nie. Jakaś tam ścianka pierwsza, później możemy spróbować jakąś drugą. Albo możemy też spróbować użyć algorytmów, czyli takich sekwencji ruchowych, które ktoś wymyślił, żeby pomóc nam w ułożeniu kostki i które zawsze są skuteczne. Tak, więc podobnie też jest w relacji Boga i człowieka. Bóg stworzył świat jako taką harmonijną całość, jako taką piękną kostkę, która jest ułożona, ale nie stworzył jej jako taka bryła, której się nie da ruszyć, tylko właśnie stworzył ją jako taka kostka, w której można poprzestawiać te wszystkie kolorki. No i człowiek otrzymał wolną wolę i wykorzystał ją po to, żeby poprzestawiać te kolorki. Później próbował jakoś sam naprawić to, ale mu nie wychodziło. Więc w pewnym momencie Bóg dał człowiekowi przykazania, czyli takie właśnie algorytmy, które pomagają nam dobrze żyć. No i właśnie te przykazania nie są jakimiś tam zakazami, nakazami, tylko są obietnicami, że jeżeli będziemy przestrzegać tych przykazań, to powrócimy do tego szczęścia, do tego życia w harmonii z Bogiem.